Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Pod dużym znakiem zapytania stoi zaplanowany na sobotę mecz drugiej ligi piłkarek ręcznych S P R U Kępno z drugą drużyną Zagłębia Lubin. Kwarantanna związana z pandemią zdziesiątkowała drużynę S P R U. Na wtorkowych zajęciach trener Grzegorz Markiewicz miał spore problemy, aby przeprowadzić odpowiednią jednostkę treningową.
Ciężko powiedzieć, czy dojdzie do tego spotkania, to czekamy do ostatniej chwili. No, mamy bardzo przetrzebiony skład. Dziewczyny chorują, są na kwarantannach. No, trenujemy, te, które są zdrowe, trenują. No, staramy się przygotować dobrze do, do, do spotkania. Jeszcze mamy w tym roku cztery spotkania, więc jest trochę grania. Czy dojdzie do tego teraz w tą sobotę, nie wiem. Wszystko wyjdzie tak naprawdę w czwartek. Pokaże się, czy zagramy, czy nie zagramy. Jak to dogadamy się ze związkiem i z, z Zagłębiem Lubin. Natomiast za tydzień już będziemy chcieli na pewno zagrać ten mecz, bo dwie, trzy zawodniczki wrócą po chorobach. No i, i musimy dotrwać to jakoś i, i wytrzymać to wszystko.
Sobotnie spotkanie zaplanowano w hali widowiskowo-sportowej w Kępnie o siedemnastej.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.